Першый правдивый інтернетовый лемківскый голос в твоїй хыжи. Лем еф ем.
Не было там добрі. Нигда бым там не, вер... не хотіла вернути. Нигда бым там не хотіла вернути, щоб ми найгаршу хижу там дали, найліпше е, мешкання. Де, де піти та українці, бандеровці і веце ніж. А Цілий час є.
Цілий час вас так прозывали? A што, już ste mali dwanaście roków, to што wy ste tam im zrobili?
No, no, widzisz, my nie żadne, my nie Lemko mieszkamy w Polsce, my się tłumaczyli.
Aha.
Było powiedziano, że przyjdą banderowcy, Ukraińcy, że Świerczewskiego zabili, żeby uważali. No to ci wesoło było takie na straży, ludzie ze sokorami spali. Tak się bojali nas, że tak banderowcy przyjdą.
No to wy ste udzielili?
Dokuczali bardzo naszym dzieciom, zresztą i nam. Jak sme szli <clears throat> gdzieś, gdzieś ulicą, coś to, to Ukraińcy, banderowcy Świerczewskiego zabili. Tych starszych, taka jak już kawalerka, to, to ich byli. Zdarzyło się, że napadali ich, byli, no.
Że, że zbyli.
Siostra chodziła, to tam jej, jej koleżanci to głowę rozbili w szkole gdzieś. A raz my szli na pieszo, bo to nie było się do czego obuty, to my szli w niedzielu tak bosy, nie znam, do, od jednego do drugich. No i szła milicja, stali, czego boso idziecie? No bo nie mamy butów. To doma siedzicie. Jak jeszcze raz będziecie <clears throat> iść boso, to my z wami zrobimy porядок. Ale my tam się ukrywali, jak nasze świato było, no to żeby nie robić, tak gdzieś się ujeżdżało, bo, by, bo dokuczali, to tak. To jak dechto przyszedł do chyż, to już się po polsku gadało, już nie po naszemu nie gadało się. Na zabawu jak chłopczyska przyszli, bo to tak ludzie zaczęli hladati swój słowo, to jak do nas przyjechało tam do naszego sela na zabawu chłopczyska, wyjmali nocy sztachetami. Tak poszło Ukraińcy tu przyszli i już rozognali wszystko.
No ale to, to tłumaczyli ste, żeby ste tu nie chcieli pryty?
No, no a co, co powiesz takomu? No?
Ale, ale nie dyskutowali ste, nie jak, nikoli, nie, nie dyskutowalo się.
Dyskutowali, ludzie się tłumaczyli, my nie winni, my, my żadnego Świerczewskiego nie zabili, my, nie, my nie żadne banderowcy, tam my w Polsce mieszkamy. Ta de, ta wkazują ludzie, говорять, ta, ta posmoty na mapu, ta to Ukraina, czy jak, ta to Polska.
No, tłumaczyli ste im, że wy Ukraińcy?
No, no, no tak tłumaczyli ludzie, każdy tłumaczył, bo to, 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 to każdego to, to dotkło, bo nie każdego, każdego. Nasz tato raz przyszli tam do jednego, gdzieś, nie wiem poza czym, a tam pili, no to ich chcieli być, ale wtekli.
Сподівали сте ся, же таке ся выдарит?
Ніхто się nie spodziewał, bo w sobotu ludzie robili do wieczora w polu, kąpeli ohartali, bo to motykami. No i, i nikt, nikt, nikt nie myślał. Rano to dziesiętniki, no, wojaky i dziesiętniki piszli po seli, durka do uhlady jeszcze sme spali.
W nedілю.
Za dwie godziny macie być gotowe.
То о котрій то могло быти годині?
No i jeszcze ludzie spali, to to mogło, no bo to się było, koło szestej mogło być i десь i tak. I, i za, za durka, już za dwie godziny macie być gotowe na кінь запряжений до виїзду.
No i што, зачали дуркати до вік?
No, ale tato wyszli, że my nie mamy konia. To macie wszystko, ma wszystko być na koło drogi, tu przyjdzie furmanka, załaduje i wy, za dwie godziny wyjeżdżacie od. Każdy smotrił na sąsiadów, što robią, ludzie zaczęli płakati, wszystko rychtować, no bo na, nasze dzido tak, tak byli, <laughs> nie znali, co robić, mali perinu, piszli, pira wysypali, a to tu lampošu wzięli pod pazuchu i stali koło drogi, bo, bo no, na što wozmut. Tak, każdy taki był zaszokowany, że nie znał, co się dzieje. W, w pierwszej chwili si nie zdał sprawy, że to tak może być, żeby wszystko lyszyty i desyti. Nas i kury zostali, kroli zostali. Ja ubrałam się, małą kurtku, to choro gdzieś na podzie i to tu zabyli sme wzięti. Tak jak, jak człowiek chodził, tak się ubrał.
Na śniadania chocki ste jakie se zjeli?
Gdzie? Kto jił? Nikt nie jił, nic. To takie ludzie zrobili taki hamir, bo, bo niechto jeden wierzył, jeden nie wierzył, jeden rychtował, drugi stojał, myślał, czy to możliwe, czy niemożliwe.
No i jak pamiętacie, to, co taki był smutny dzień, to, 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 to rano?
To było straszne. Ludzie chodzili z tyłu, żegnali się, z tyłu ciuwali, to z porogami, no wszystko zostało, łóżka zostali, len perinu związali, kury, kroli, wszystko zostało. No wszystko, gracia, wszystko jeden obraz my wzięli. I tak, mam tu jeszcze taką Matku Bosku.
Jaki obraz to wzięli?
Furmanka przyjechała i już wszystko wojsko z góry już išli, i do każdej chyży zachodziło i, i ty, i, i wnocha trzeba iść.
Aha, już išło, išło wojsko.
No i pamiętam, w Gorlicach już nie mogła iść. Смотрю, tak świt, takie światła, każdy wygląda, ludzie si doma siedzieć, zaczęło lati, a my tak idziemy. Jeszcze nie gdzieś w Godyszowi tam ktoś mał pszczołu Michała się widzę, no i ktoś говорить, tak bez my wzięli może medu, choć dzieciom kus. No i ja tam gdzieś tiż polizła zazerati, bo człowiek był łakomy tiż może na miód. I nie pszczoła jeszcze w oko wkus, ja nie widziałem na jedno oko.
dwadzieścia kilometrów ste na pisze išli?
Napisze, ja ma dwanaście, trzynaście rok.
Aha.
Na pisze do, do Gorlic jem išła, korovem zahaňała. Prišli sme do Zagoržan, temno, čisto lije, no korovu pohviazovali, bo tam v parku, do parku nás nahnali, do derev, korovu pohviazovali, no a my po підвіз, tak діти ся позапихали, e, tam sme переночували, e, no i my під возом пересиділи, no, діти, старі як могли, це ще сховали боляво.
Jak długo ste tam siedzieli? Na dwori? Pilnowali.
Пильнували так, вояки, що корову покрали там, то ту місцеве. Тут по сусідська вдова була, мала двоє діти, jednu корову і то ту і вкрали. Рано już się rozwinęło, та й запакувати się wszystko i do wagonu. My mali trzy rodziny do jednego takiego towarowo wagonu. To nas było ludzi, <sighs> raz od Demczarja było jedna taka umysłowo chora i troje było innych. Od nas było e, piętero, tu od Morocha osmero, no i wszystko w jednym wagonie, i korowy, i koni, i my wszystko ludzie. I kto miał tam zerno, czy co, wszystko do jednego wagonu. Nikt nie znał, gdzie idziemy. Jeszcze raz było tak, że desi pociąg jechał, a później się cofał, gdzieś chciał na, na inne tory. No i strasznie ludzie e, zrobili baby płacz, że nas na schid wezut, że e, desi z nami jechali, a teper oberнuli na schid. No i wojaki chodzili po wagonach, uspokojali, говорили, nie bijte się, nie płaczte, bo lem na incze tory pociąg wjechać, ale nigdy na schid nie jechać, jechać na zachód. I ludzie nie byli takie jak teper, tak uświadomieni, takie światowe, nie ma telewizora, nie ma niczego, nie znał, co mu wilno, co nie wilno. Takie szli jak baranki wszystko. Co, co kazali, to to robili.
No i de, i po tyżni de ste się zatrzymali?
Po tyżni nas przywezli do, do, do Trzcianki, do takiego, wszystko wygląda zwybywane. W seredynie, bo tam z Osewa dzieci chodzili się bawić, na, nabrudzeno w seredynie. Двері не було, посадили нас на подвір'я. Jak zaczęli ludzie płakati, no to w jednym takim jak pokoiku mieszkali to tu młody, Szmajda i, i Hałuszka, a w drugim tak zahorodili cztery kuty doszkami, tam sołomy dali, w jednym kuci my spali czwero, tato, mama i, i sestra i ja, w drugim kuci nasze dzido, w trzecim kuci Szmajda, taki stary ciś dzido, a w czwartym kuci Hałuszka dzido. No i tak sme, tak sme mali mieszkania i tak sme tam mieszkali Пару років в тій такій Лип'янці. П'ять, п'ять кілометрів на луку ми мали. No to пішли хлопи косити, посідали, та й говорять так. Та де ми ту будемо? Може, на осінь домів підемо. Я і так jeden з другого. І так по півдня перегадали, ніхто не робив, бо домів йдемо і домів. То неможливо, щоб нас домів не пустили. Домів підемо і домів. Кожен ще хто вже з поворотом піде.
Chcieli ste do pity?
No, każdy chciał.
No ale jak dzityna, jak to ste...
E, так. No i jak tu napisał sąsiad, że jest chyża winna, tu w Gładyszowi.
De?
Jak chcemy, żeby sme tu wernuli, bo tu ma przyjść taka sąsiadka, mówi, jak wy nie wernete, to chyżu spalił. No i tato pojechali e, tu. No a jak pojechali, no tu się spotkali z tym, po swomu pogadali tu z tym, każdy mówi, chłopie, jak masz ta przychod, ta nas bude więcej, to jakoś budemy żyć. No i przyszli, jak wernuli na zachód, tak e, e, wysłali mnie, żebym przyszła tu widzieć. No i tam jedna jechała taka byblowa i ja pojechała. No i ja idę горісеємом. Tu, na, tu wychodzą nasze ludzie gadają, tu wychodzą. No tak się, i tak się mi to, to tak to się natchło, że powiem, że żeby ta, jak mi tam dawali iti do mi koniec. I lem ja to to najgirsze chciała iti.
Tam, że nie było tak źle, ale ludy byli.
A ludzie byli.
Dali wam w kis, nie, nie trochę.
Je. I przeważnie
I aż po tych, nawet po tych dziesięciu rokach dali tak, tak nie było nieprzyjemni?
tak było nieprzyjemnie, jak nie, nie wspomnę nigdy dobry.
No i jak ste wernuli? Do czego ste wernuli?
No tu my wernuli, to było bardzo krytyczne. Tu mieszkał osadnik w tatowej chyży tu.
Osadnik, to sobie przyszł sobie, góral, tak?
Góraj, góraj. Chyża była kryta słomą.
Mhm.
No ale to nie było tak, bo to było tak, że siedzimy.
Co za chyża, to w niej tepер tu siedzimy?
I zaczęło gdzieś tam перетікати, no bo tu trzeba było poprawiać, dziesięć roków nie było, zgniła niektora kyczka, trzeba było zmienić. No a він rozmyślił się, że sołomą zoszmarit, gontami popri wkryje, bo tam tu mali to lisa było dość, cyganili, jak chcieli, лісничі так byli, що za pół litry продав тівко, хто там кого контролював, тівки ліс був. Wziął na surowogo дерева, наробив гонтів і покрив дах. Jak to to wyschło, to tak lało, że no, że no nie było де піти, bo to mokre, wszystko zoschło się, porobili się szpary, lało i...
Aha.
A tam z górali, tam była sestra na tym gospodarci, gdzie on tam mieszkał. Sestra wmerła, ty si pomyślił, że werne z powrotem tam, A to to лишить. No i говорить Petrowi, a widzę, że się tam tak dusicie, tyle was jest, a ja tu w waszym domu siedzę. Tak, on taki był ludzki. Ale to, jakbyście mi e, spłacili, żebym ten dług spłacił, e, to bym się wyprowadził, by się poszedł. No to w porządku, no to i mał harmonię, prodał rower, no i jakoś grosze my jeszcze mu dali. No i piszą.
I on zwolnił waszą chyżu.
No i tu zwolnił chyżu i się wyprowadził.
Łaskawy.
No a, a my tu przyszli, no i to co robić, jak tak lije.
To czego susi? Tamtą chyżu wam przytrzymał, tak? A to już na mich.
No.
Nie udało się.
No a to, to je.
Bo to zaraz blisko, no to kilko tu jest, sto metrów. No i co, cieszyli ste się, jak ste tu przyjechali?
No, choć było bida, bo aż piszczało, bo to nie było. Pierwszy rok był ciężki, a później już siali ziarno, już się pacia kupiło, to już było inaczej. Pierwszy rok był bardzo ciężki.
I nie zastanawiali ste się, czy były ornaty na, na zachód?
Ech, nie.
Bo tam dużo zostało przecież.
No dużo zostało, ale nic. Tu się czysto człowiek inaczej czuł. Piszło, gdzieś wyszło na dwory, po swomu si gadasz. Nigdy się nie kryjesz, światło normalnie ludzie świadkują.
I nie ma, nie było toho, że już takoho...
Nie było absolutnie, nikt to nie powił, ty Ukraińcu albo što, nikt to raz nie powił.
To, z... to najgorsze było...
Rusiny najwyższe tak to powił, jak się sparili, a głupi Rusinie. No, ale już Ukraińcy nikt to nie powił.
No tak...
No i nikt to nie dokuczał nam, nikt to nie, nie, nie toho.
I to, to, i to, to wspominacie najbardziej. Najgorsze, że wam dokuczali, że, że ste się czuli takie preś, preślidowany, tak, tam przez tych ludzi.
To, to, to len to, to tak. Je, je. Tak, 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 tak szydersko dokuczali, jak się śmiał Ukrainki i doma, tak, tak.
I macie dneska poczucie takiej niesprawiedliwości, że to...
Mam, mam was
A do kogo?
do rządu. Nie to, że pokrzywdzili, że niewinni wygnali jak, jak to, jak nie ludzi zzo swojej własności. Jeszcze potrafili tiłki, tiłki list ludziom zabrać, kiłe ich dida, pradida dorobok i, i nie dać nic nikomu. Żadne odszkodowania, żadne nic. Pokrzywdzili bas lisam, što lis zabrali. Bo ludzie tak oszczędzali, bosy chodzili, nie doił, a lis, takie sztuki mali, takie derewo, wszystko, to była lokata groszy. Każdy trzymał jako lokatu groszy. Czy dzieci trzeba było żeniti, no to na wino, czy derewa na chyżu dał, czy prodał. I to już w ostateczności e, dach to chciał. Ludzie byli takie bardzo oszczędni, wzięli, to, to każdy trzyma na kisną godzinę dla dzieci to lis, bo inszego grosza nie było. Bo była bida.
У, у, у панство і, і конець. І не є шансу достати. Витяли кілька років, ту десятки років Праги, так дерева возили, без, без ціви, день в день Праги везли дерево з людських лісів. А, а ми прийшли, то си гоужа купте. Як їм не встид. Тепер <clears throat> на старість іди си куп е, тих гоужі, як chcesz палити. А тівки то-то. Діти боси ходили, а, бо ліса е, шкода було стяти, а панство взяло і, і так люди покривдили, а ніхто ані не перепросив. Хто є, по, як могли <coughs> таку фалш на люди повісти, że Lemko Świerczewskiego zabili? Oni za to wygnali ludzi, żeby, <coughs> żeby oszabrzowali, żeby lis zabrali.
Żeby oszabrował.
Tak wszystko biesiadowali, bo, bo wycięli wszystko tak do, do toho, że już teper nie mają na nic to tiati.
I nikt nie pereprosił nikoli.
Nikt nie pereprosił, okrali lis, zakrali i już no.
Ale
Ludzie skrzywdili.
nikoli jakby tak do was nie dotarło, że ktoś, że komuś żal, czy czuł się winny za to, to.
Де там?
Nikt nikoli.
Nie.
No jakby się takie mało, powiedzmy jeszcze raz, udaryty. To jeszcze jak, czy jako sobie z tymi radu dalej, jakby dneska mało sztosy takie byty, czy sztosy
Za granicę piti. To by nie переживав, може, тільки, bo by nie widział, nie smotrił na to wszystko i tak, nikt by nie dokuczał.
wcikaty, tak? Jak jem zaczął to nagrania to, to w, w Krakowie, bo to robimy do, do telewizji w Krakowie, to to nagrania, to mi говорили, że zdziwi się pan, ile pan nie wie. No i kus taka prawda jest, że z tym po ile duże riczy, których jem nie czuł, których jem nie znał.
No ja, no ja już nie pamiętam, i tak dokładnie nie znam opowisty, jak to trzeba, bo to ja, to już wiek robi swoje. <laughs> To już ja to człowiek tak nie, nie zna opowisty, ani, ani tak, ja nie pamiętam ci.
Nie rozpamiętujecie toho już tak.
Nie, już.
Nie snycie wam po noczach.
Nie, za zachodem nigdy nie, nie wspomnę, dobry. <laughs>
No to dobry, no to to. Dziękuję wam.
Dziękuję.